Cześć, witajcie! Dzisiaj bierzemy na warsztat autoterapię głowy. Porozmawiamy o mobilizacji czepca ścięgnistego oraz powięzi otaczającej ucho. Rozmo- rozpocznijmy sobie od opowiedzenia, czym jest czepiec ścięgnisty. W tym pomoże nam kostek. Czepiec ścięgnisty jest swoistą strukturą, którą możemy porównać do czepka pływackiego. Jest to rozcięgno naczaszne oraz mięśnie, które napinają go. Tutaj u nas na czaszce zaznaczony jest mięsień czołowo-potyliczny. Część czołowa i tutaj część potyliczna. Czepiec ścięgnisty jest strukturą zbliżoną do czworoboku i właśnie mięsień potyliczno-czołowy napina nam czepiec ścięgnisty. Jest też mięśniem mimicznym, odpowiada między innymi za to, że możemy zmarszczyć czoło oraz możemy unieść brwi. Jeśli już jesteśmy w stanie zlokalizować nasz czepiec ścięgnisty, przejdźmy do sposobu, w jaki możemy go mobilizować. Na początku pokażę to na kostku, a później pokażę to na swoim przykładzie. Teraz tak, staramy się ułożyć nasadę swoich dłoni w okolicy skroni, a palce rozszerzyć i tak jakby zagarnąć jak największą część czepca ścięgnistego. To będzie pierwsza część. Ten chwyt powinien być chwytem pewnym, który złapie nam skórę oraz czepiec ścięgnisty i będziemy dzięki temu w stanie przesunąć czepiec względem kości czaszki. Czyli łapiemy. Jeśli macie włosy, możecie wsunąć palce pomiędzy włosy, tak aby stabilnie i pewnie trzymać skórę głowy i po, powięź i rozcięgno pod spodem, nie, tak żeby nie suwać się po samej skórze głowy czy włosach. Jeśli chwyt jest pewny, staramy się teraz e, sprawdzić, czy nasz czepiec ścięgnisty rusza się we wszystkich kierunkach. Czyli staramy się tą naszą czapeczkę, ten nasz czepek naciągnąć na brwi, ściągnąć w stronę potylicy Sprawdzić, czy przesuwa się w kierunku jednego ucha, czy przesuwa się w kierunku drugiego ucha. Oczywiście nasza głowa jest cały czas nieruchoma, jest skierowana, oczy są skierowane przed siebie. Możemy delikatnie skręcić w jedną stronę, w drugą stronę, zrobić taki ruch, który jest kombinacją i ruchu do tyłu, i ruchu rotacji, i ruchu do boku. Jeśli sprawdzimy, w które z tych kierunków są dla nas trudniejsze do osiągnięcia, gdzie tego ruchu nam brakuje, to potraktujmy to jako test, który powie nam, czy nasz czepiec ścięgnisty jest wystarczająco ruchomy. Następnie postaraj się powtórzyć od pięciu do dziesięciu mobilizacji w każdym z kierunków i zrobić retest, czyli ponownie sprawdzić, czy może tym razem te kierunki, które wcześniej były trochę trudniejsze do osiągnięcia, gdzieś trudniej było, czy w stronę brwi przesunąć ten czepiec, czy w stronę któregoś ucha, teraz już nie sprawia Ci trudności. Teraz zajmiemy się drugą strukturą, czyli powięzią otaczającą ucho, powięzią przyuszną. Jest to jedna z czterech powięzi w obrębie głowy. Powięź przyuszna, przyusznicza, ona zaczyna się od powięzi żwaczowej, a przechodzi następnie w powięź powierzchowną szyi. I w tej powięzi mamy też śliniankę przyuszną. Może nie będzie tak łatwo tej powięzi przyuszniczej złapać, jak w przypadku e, czepca ścięgnistego, ale mamy strukturę, dzięki której nam się to uda i jest to nasze ucho. E, małżowina uszna, którą mamy bez problemu dostępną, będziemy starali się mocno złapać. Tylko uwaga, nie łapiemy za płatek ucha, czyli tą miękką część, staramy się złapać dosyć mocno, pewnym chwytem tą część chrzęstną. I teraz tak, naszym bazowym ruchem będzie wyciągnięcie, taka trakcja ucha do boku. Czyli głowa zostaje nieruchomo, stabilnie i pewnie łapę chrzęstną część ucha, małżowiny i wyciągam do boku, czyli ten mój ruch to jest ruch w tamtą stronę. Ruch bazowy. Następnie dodajemy cztery kolejne ruchy, czyli odciągnięcie do boku, później dodajemy ruch w górę, ruch w dół, ruch do tyłu i ruch do przodu. Ruch bazowy, odciągnięcie do boku i dodaję kierunek w górę, czyli jakby ten mój zakres trakcji to jest po skosie w górę. Ruch do boku i ruch w dół, trakcja po skosie w dół.
Ruch do boku, ruch bazowy i ruch do tyłu, trakcja po skosie w tył. Ruch do boku, ruch bazowy i ruch w przód, trakcja po skosie do przodu. Oczywiście, jeśli chodzi o mobilizację powięzi przyuszniczej, <laughs> należy opracować jedno i drugie ucho. Możecie sprawdzić, które z kierunków są utrudnione i warto wiedzieć, że nie zawsze w jednym i w drugim uchu te kierunki będą tożsame. Więc e, sprawdźcie, w którym uchu, który kierunek jest utrudniony i możecie je mobilizować albo w stronę, e, jakby w sposób pośredni, czyli w stronę kierunków, które są łatwiejsze, albo mobilizować w sposób bezpośredni, czyli iść od razu w stronę, y, która jest trudniejsza, gdzie czujecie większy opór. E, I teraz powiem, dla kogo te techniki mogą być przydatne. Jeśli czujesz napięciowe bóle głowy, jeśli zgrzytasz zębami, masz problemy ze stawem skroniowo-żuchwowym, to jak najbardziej te dwie struktury powinny Cię zainteresować. Więc zapraszam do mobilizowania czepca ścięgnistego oraz powięzi otaczającej ucho. Do zobaczenia!